Istnieje komunikacja mentalna nazywana również telepatią. Ktoś w nią wierzy, a ktoś to nazywa fikcją. Jednak większość ludzi wie, że wystarczy kogoś przywołać w myślach i ta osoba dzwoni do ciebie lub przez przypadek spotyka się z tobą, czasami nawet w odległym miejscu. A ze znajomymi zdarza się to cały czas. Ktoś bliski sam dzwoni lub pisze. Czasami podchodzimy do drzwi, bo czujemy zbliżanie się ukochanej osoby, chociaż nie obiecał przyjść w tym czasie. Albo rozpoznajemy po krokach naszych przyjaciół. Tobie też się to przytrafiło? Więc ten film będzie dla ciebie interesujący. Na koniec nauczysz się również trzech technik telepatycznych, które poszerzą twoje umiejętności. Komunikacja na poziomie myśli czasami występuje u bliźniaków i zostało to udowodnione. Matki w szpitalach budziły się w momencie, gdy ich dziecko zaczęło płakać, chociaż dzieci były na drugim końcu budynku. Na japońskiej wyspie kilka małp nauczyło się zmywać piasek przyklejony do słodkich ziemniaków. Potem inne małpy opanowały tę umiejętność. Wydawać by się mogło, że nic dziwnego, zwyczajna rzecz, ale małpy z innych wysp, a nawet w ogrodach zoologicznych nauczyły się myć te ziemniaki telepatycznie. W jakiś sposób mentalny przekazano im tę przydatną umiejętność. W dwa tysiące czternastym roku podczas eksperymentu słowo ciał, przekazane w myślach przez jedną osobę, wypłynęło na ekran komputera innej osoby znajdującej się na innym kontynencie. Naukowcy tworzą teraz roboty i protezy, którymi można sterować za pomocą myśli. Oznacza to, że myśli mogą być przekazywane. Oznacza to również, że możesz w podświadomości zadzwonić do kogoś, udzielić mu wsparcia lub miłości. Możesz porozmawiać z nim w myślach. Reszta jest jak w życiu. Jeśli ktoś chce, odpowie. Jeśli nie, nie odbierze, a nawet zablokuje natrętnego abonenta. Ale z reguły ludzie odbierają tego samego lub następnego dnia. Wszystko zależy od siły ich sygnału. Oddzwonią lub odpiszą. Jedna dziewczyna napisała wiadomość do młodego mężczyzny. Cześć, co robisz? Na ekranie swojego smartfona nie odważyła się jednak wysłać. W tym samym momencie ten młody człowiek napisał już normalnie podobną wiadomość do tej dziewczyny. Ale nie używaj tej metody zbyt często. Będziesz wyczerpana, a narzędzi do komunikacji jest teraz mnóstwo. Ale w trudnej sytuacji możesz używać komunikacji na poziomie myśli. Możesz zaprosić bliskich lub przekazać im swoją miłość i wsparcie. Poczują to. Jeśli nadal w to nie wierzysz, wypróbuj te trzy ćwiczenia, a zobaczysz, że telepatia działa w wielu przypadkach. Ćwiczenie pierwsze. Próba teleportacji. Spróbuj przekazać w myślach rysunek, jakiś geometryczny kształt. Będąc sama w pokoju, narysuj ten kształt, podczas gdy w drugim pokoju będzie ten, do którego wyślesz wiadomość. Następnie poproś partnera, aby odgadł, co narysowałaś.
Ćwiczenie drugie. Spotkanie z telepatią. Poproś kogoś, aby o dowolnej porze dnia połączył się z tobą mentalnie. W tej chwili będzie potrzebował twojego zdjęcia, któremu będzie musiał się przyglądać. Będzie również musiał zapisać godzinę, kiedy się z tobą skontaktuje. Ty z kolei zapisuj czas, kiedy myślisz o tej osobie. Następnie porównajcie wyniki. Ćwiczenie trzecie. Niewidzialny bodziec. Kiedy jesteś w miejscu, w którym wiele osób siedzi, na przykład w środku transportu publicznego, poproś w myślach osobę przed tobą, aby się odwróciła. Możesz nawet skopiować jego pozę. Wiele osób na to zareaguje. Więc powiedz mi, czy wierzysz w telepatię? Nie zapomnij napisać o tym w komentarzach.